We'll have one last play.
Hej kochani, zapraszam Was na stary dobry haul z Rossmanna. Mam tutaj dwie takie wielkie siaty i postanowiłam, że usiądę i po prostu wszystko Wam nagram. Przed chwilą weszłam do domu, jest godzina siedemnasta. E, mamy piękną pogodę, po prostu jestem mega naładowana pozytywnie. I stwierdziłam, że po prostu siadam i Wam to nagrywam. A stwierdziłam tak, bo rano rozmawiałam z Szusz i Szusz dzwoni do mnie jakoś tak około południa i mówi, że właśnie była w swoim Rossmannie i że są tam rzeczy do fitnessu. A ja Wam robiłam jakiś czas temu haul sportowy i wiecie, że uwielbiam rzeczy sportowe i postanowiłam, że też się przejdę, bo powiedziała mi, że kupiła fajne koszulki, fajne spodnie na rower i kurtkę. I że ta kurtka jest w ogóle super, bo to jest wiatrochronna i tak dalej, i tak dalej, i że jest w ogóle taka zwijana i malutka, więc postanowiłam, że pójdę i sprawdzę, o co chodzi. I ja nie wiem, czy tak jest w każdym Rossmannie, czy w waszym też, weszła teraz ta kolekcja fitnessowa, czy nie, ale ja poszłam do mojego i zobaczyłam te ciuchy dopiero tak niedaleko od kasy, bo właśnie były wystawione wszystkie te rzeczy, rzeczy do fitnessu, były... Um, Było to, co ja kupiłam, plus jeszcze jakieś tam ciężarki, no wszystko, co związane z fitnessem. Były tam też położone obok takie rzeczy fit do jedzenia, tak więc wszystko tak jakby kręci się koło tematyki fit, fitness i tak dalej. Mi jest wszystko jedno, czy kręci się, czy nie. Ja bardzo lubię ciuchy sportowe i wybieram się już niedługo na rower. Mam nadzieję, że wyciągnę go niedługo, jak już nie będzie takiego zimnego wiatru i będę mogła sobie spokojnie jeździć. I właśnie czegoś takiego szukałam. Przede wszystkim kurtki i szukałam też długich leginsów do jazdy. I zaraz Wam właśnie pokażę, co tutaj kupiłam i za ile. Pierwsza rzecz, którą kupiłam, to był bidon i u mnie był chyba, chyba w kilku kolorach, już nie pamiętam teraz dokładnie w ilu. I bidon kosztował dziesięć złotych. Ja wzięłam sobie bidon, ponieważ ja dawno już zgubiłam mój bidon od roweru. Mam oczywiście łapkę, ale nie mam, nie miałam <laughs> bidonu. Zawsze wrzucałam sobie po prostu e, zwykłą butelkę i ona mi w środku latała. Więc stwierdziłam, że taki większy, masywniejszy bidon, no i spoko, taki za dziesięć złotych, myślę, że tanio, e, będzie pasował akurat do mojego roweru. Zwykły bidon. To jest marka właśnie z tych rzeczy. To były ciuchy plus właśnie parę akcesoriów. To właśnie ta marka, marka Outhorn. Druga rzecz, którą kupiłam, to są właśnie te spodnie, które Wam bardzo chciałam pokazać. One tutaj mają taką siatkę. Spodnie są czarne, długie, bardzo proste. Ja takie spodnie lubię i przede wszystkim nie są to zwykłe bawełniane spodnie, tylko takie, które chłoną pot. To jest najważniejsze. Ja już nigdy nie będę po prostu jeździła w zwykłych <laughs> dresach. Później jest cały tyłek spocony. I to jest też tej marki. I tu jest napisane, jest tutaj po polsku, Dry Life to szybko, szybko schnące włókno poliestrowe, które dzięki specjalnej konstrukcji odprowadza wilgoć na zewnątrz i pozwala utrzymać skórę suchą. Zapewnia skórze optymalny mikroklimat oraz temperaturę. No, czyli po prostu nie czuć na, nie czujemy potu i tak dalej. Ja sobie wzięłam M-ki i myślę, że będą spoko. Te spodnie całkiem spore mi się wydają, także myślę, że M K będzie ok. I ja za te spodnie zapłaciłam trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także dlatego właśnie poszłam na zakupy, bo wiedziałam, że te rzeczy są tanie. Kolejną rzeczą jest taka koszulka, taka zwykła koszulka, ja już jedną taką mam. Pokazywałam Wam w haulu sportowym i właśnie ta koszul-, takie koszulki z takiego materiału najlepiej mi się sprawdzają, czy to gdzieś ćwiczę, czy właśnie Mam nadzieję, że sp- sprawdzi się też na rowerze. Też zwykła czarna, bardzo prosta koszulka z krótkim rękawem. Też sobie wzięłam M-kę i też jest z tego materiału Dry Light. Napisane, że jest dedykowane ro- rowerowi, bieganiu, fitnessowi i treningowi oraz outdoor. I trzecia rzecz to jest to, po co poszłam i to jest najdroższe, już Wam mówię cenę, to było czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i to wzięłam, e, tą kurtkę wzięłam sobie w kolorze niebieskim i to jest taka kurtka, którą możemy sobie zabrać do torby czy do plecaka. I ja Wam zdradzę, że tą kurtkę mogę sobie spokojnie zmieścić do nerki. Ja mam taką dużą nerkę, do której mi się to zmieści zwinięte. I kurtka wygląda tak. Wzięłam sobie niebieską, bo już nie chciałam wszystkiego czarnego mieć. Jest nasuwak z kapturem. Także fajnie, kurtka przeciwdeszczowa, przeciwwiatrowa, zabiorę ją sobie na rower. Boję się po prostu, że jak teraz wyjdę z krótkim rękawkiem, to zmarznę. Te kurtki, z tego co pamiętam, były w kolorze czerwonym i limonkowym. No i to jest napisane po prostu kurtka damska, M K. To samo co na innych. Ja nie znam tej marki, jeszcze o niej nie słyszałam. Tak wygląda. Napisane jest, że marka jest polska. Ja już się nie mogę doczekać roweru. Myślę, że no, w przeciągu paru dni na pewno już wyjdziemy na rower, założę sobie wtedy te leginsy. Dam Wam też znać później, jak mi się sprawdziły, czy tak, czy nie. E, to są dosyć tanie rzeczy, więc mam nadzieję, że jakościowo będą ok. E, aha, i w ogóle haul też będzie u Szusz, bo Szusz właśnie wróciła z Rossmanna i do mnie zadzwoniła, opowiedziała mi, że kupowała rzeczy sportowe, żebym ja sprawdziła, czy są u mnie i że nagra haul, więc ja też postanowiłam, że nagram haul. Więc będziemy, będzie link do Szusz na dole. Wyciągam tutaj z tej dużej siaty teraz, co tutaj kup-, kupiłam dalej. Słuchajcie, stary dobry YouTube, <laughs> worki na śmieci. Darek się na mnie drze, że nie umiem dobrych worków na śmieci dobrać. Na szczęście operator kiedyś mi przywiózł dobre z Irlandii. Raz jeden miałam dobre worki, nie umiem, nie umiem kupić dobrych. Także worki na śmieci, nie pamiętam ile kosztowały, ale to chyba nie jest ważne. Mam jakąś wodę. O, tu mam coś dobrego. Jak już pojeździcie sobie na rowerze, to możecie sobie zjeść coś słodkiego. Słuchajcie, wafle ryżowe z czekoladą są z czekoladą mleczną i z czekoladą gorzką, przepyszne, ja je uwielbiam i te z Rossmanna są dobre i te są, i są bez glutenu. Jeżeli ktoś zwraca na to uwagę. E, I sto gramów ma czterysta osiemdziesiąt kalorii, a to dosyć... Aha, i to jest całe to opakowanie, więc można sobie takiego wafelka jednego zjeść. Słuchajcie, robi się coraz cieplej, więc ja też będę się chciała trochę zabrązowić. Kupiłam sobie moje ulubione samoopalacze z Sun Ozone do ciemnej e, cery. Akurat były w promocji za osiem dziewięćdziesiąt i za sześć pięćdziesiąt dziewięć. Ten sobie używam na całe ciało, a ten sobie psikam na twarz, plus jeszcze później na dłonie. Ja dłonie sobie po nasmarowaniu oczywiście myję. Całe trzeba umyć mydłem i później sobie z wierzchu tylko po prostu pryskam tą mgiełką. Powiem Wam, że to dosłownie jest mgiełka. To jest taka, no taka jak używacie mgiełki um, wody termalnej, to jest dokładnie coś takiego, tylko że właśnie to brązowi, koloryzuje. Bardzo fajne, jeżeli boicie się, że będzie zbyt ciemno, to możecie sobie kupić do jaśniejszej e, skóry. Ja kupuję te ciemne, ponieważ świetnie mi się sprawdzają. Oczywiście śmierdzą jak standardowe samoopalacze, Po kilku godzinach na początku pachną ładnie, no ale później już śmierdzimy po prostu czymś a la solarium i trzeba pójść i się wykąpać, bo po prostu nieładny jest to zapach, ale lubię te samoopalacze, są tanie i naprawdę moim zdaniem świetne jak za tą cenę. Coś do depilacji, plastry do depilacji twarzy Sensual z Joanny, bardzo je lubię i kosztowały, czas muszę je tutaj znaleźć, kosztowały sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, także nie są bardzo tanie, ale są chyba najlepsze, jakie miałam. Miałam już z różnych firm, miałam z Isany, miałam z, czyli tej marki Rossmannowej, miałam z, no miałam też z Vita, miałam z różnych marek, ale te są najlepsze. A dlaczego mówię, że są drogie? Ponieważ tu jest tylko dwanaście sztuk, a zwykle w opakowaniach jest dwadzieścia, więc za siedem złotych mamy tylko e, dwanaście pojedynczych plastrów, czyli tak naprawdę sześć użyć, czyli to nie jest jakoś tam bardzo tanio, ale są naprawdę najlepsze, są delikatne i po tych nie mam podrażnień takich po innych. Tu mam nowość i powiem Wam, że bardzo chciałam tego wypróbować. E, krem do depilacji. Ja już teraz e, na szczęście muszę golić się rzadziej, ponieważ jak wiecie, chodzę na depilację laserową i oczywiście niedługo Wam nagram film o depilacji laserowej, o moich spostrzeżeniach, ale czasami jeszcze muszę właśnie się ogolić. I postanowiłam wypróbować teraz właśnie krem do depilacji. To jest chyba nowość z olejkiem arganowym z Eveline i zauważyłam właśnie, że Eveline weszli teraz w, w, cały, w cały ten dział depilacji, w całą tą branżę i mają też kosmetyki do depilacji. I to jest jakiś błyskawiczny preparat trzyminutowy. Ja nienawidzę w tych kremach tego, że trzeba dziesięć minut siedzieć w tym śmierdzącym kremie, później cała łazienka śmierdzi. Tu są trzy minuty, więc mam nadzieję, że zadziała. I ile to kosztowało? Zaraz Wam to znajdę. Kosztowało to sześć osiemdziesiąt dziewięć, więc nie było źle i podobno ma nawilżać, a nie wysuszać, więc spoko. osiemdziesiąt procent wolniej odrastające włoski. No mam nadzieję też, że włosy właśnie odrastają wolniej. No zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Duża tuba i szpatułka w środku. dziewięć w jednych, oczywiście oni zawsze piszą dziewięć, po prostu zastosowań. A że w ogóle odmładza i wygładza i tak dalej, no. Jasne. Standard, czyli e, waciki kwadratowe, w sensie nie kwadratowe, ale takie jajowate, duże. Ja bardzo lubię, ja wiem, że to jest mój wymysł, ale o wiele wygodniej zmywa się makijaż takimi dużymi wacikami niż tymi małymi. A wafle ryżowe kosztowały pięć złotych, bo Wam nie powiedziałam. Płatki kosztują trzy złote za opakowanie, czterdzieści wacików. Patyczki do uszu, też tam kosztowało chyba złoty pięćdziesiąt. Tu jest coś bardzo ciekawego, Vaseline Spray and Go, taki nawilżacz, taki balsam w sprayu. Ja balsam z tej serii pokazywałam Wam już kiedyś w ulubieńcach, ja bardzo go lubię, lubię ten zapach, mam nadzieję, że to się będzie fajnie sprawdzać. To zawsze było strasznie drogie i mi było na to szkoda kasy, ale w końcu teraz było właśnie w promocji. Trzeba psikać z, z odległości dziesięć centymetrów i szybko wcierać w skórę. Tak i tak, dobra.
Ładnie pachnie, tak samo... Mm, tak wakacyjnie. Tak samo jak tamten balsam. Fajnie, mam nadzieję, że to będzie wydajne. Nie robi takiej mgiełki, tylko po prostu takie kropelki zostawia. Podstawowe nawilżenie, więc to nie będzie tak mocno nawilżające jak ten balsam, który Wam pokazywałam. I tam był też zapach aloesowy i był też masło kakaowe. To masło kakaowe mnie kusiło, ale wybrałam to, ponieważ wiem, że ładnie pachnie. Mam jeszcze jakieś tabletki przeciwbólowe, to nieważne. I <laughs> tampony Naturella. Też były akurat w promocji. Aha, i to już koniec. I ostatnia rzecz to są patyczki. I tych patyczków jeszcze nie miałam. Dajcie znać, czy mieliście te patyczki z Domola. E, I powiem Wam, że próbowałam różne zapachy, pocierałam w tym sklepie i tak dalej. I nie wiem, dla mnie one wszystkie pachną bardzo podobnie. Tutaj mamy te testery. I ten pachniał o wiele ładniej. To jest e, mandel. Co to jest mandel? O, migdał z jaśminem, tak? Pewnie jest napisane po polsku z tyłu, ja zawsze tłumaczę. Migdał jaśmin, tak. Opakowanie uzupełniające osiem pałeczek drewnianych. Powiem Wam, że po jakimś czasie i tak one wszystkie pachną jakoś podobnie, jakoś one wszystkie mają podobną nutę. Napiszcie mi, które są Wasze ulubione patyczki, które się sprawdzają najlepiej, które nie są duszące w efekcie, bo one na początku wszystkie pachną ładnie, ale później mają wszystkie taką duszącą nutę w sobie, nie wiem, co w tym jest. No nic, zobaczymy. I to zaraz Wam powiem, ile kosztowało. To kosztowało osiem dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. No zobaczymy, na ile to wystarczy. Czy tu jest coś napisane, na ile to ma w ogóle, ile to ma stać? Tak, właśnie zrobiłam błąd, bo to jest rzeczywiście opakowanie uzupełniające, brawo. Ja widziałam, że tam był taki ładny dzbaneczek. E, I mówię, nie, ten dzbanek jest droższy, więc nie będę go brała, więc wzięłam to, a to jest rzeczywiście opakowanie uzupełniające. No nic, będę używać po prostu tego dzbanka, który mi został z patyczków, który mam w łazience. Taka jestem świetna. No dobra, sześć osiem tygodni ma działać podobno, zobaczymy. Ani to tyle, cały mój haul z Rossmanna. Mam nadzieję, że coś u mnie podpatrzyliście, że coś Wam się spodobało. Dajcie mi znać, czy u Was w mieście też są te rzeczy sportowe, czy nie, czy też weszły u Was te kolekcje, bo ja nie wiem, czy to weszło do wszystkich Rossmannów, ale jak już do mnie zadzwoniła, to po prostu poleciałam, bo też stwierdziłam, że muszę zobaczyć, czy u mnie to jest. I u mnie akurat w tym większym Rossmannie to było, więc dajcie mi koniecznie znać, czy u Was też i czy macie któryś z tych, czy używaliście któryś z tych kosmetyków, szczególnie te do depilacji, które ja pokazywałam, czy też się u Was sprawdza, czy w ogóle używaliście tych kosmetyków z Eveline. No i to chyba tyle. Dam Wam link do Szusz na dole, jeżeli chcecie zobaczyć, co ona kupiła w Rossmannie. No i widzimy się już niedługo. Dajcie kciuka, jeżeli, jeżeli lubicie takie haule spontaniczne. Pa, pa, kochani.
One last play before I put the toys away. One last play.